Cieszę się, że przyjąłeś zaproszenie do akcji Stop Pomówieniom, więc jesteś kolejnym artystą, który jakby wspiera nasze szeregi, jest nas coraz więcej. Powiedz może no prosto, dlaczego zgodziłeś się przystąpić do naszej akcji i może zachęcić ludzi, żeby poszli na film Układ Zamknięty, dlaczego warto ten film obejrzeć?
Wszystko, co służy prawdzie, a nie zafałszowaniu w społeczeństwie, warte jest tego, żeby o to walczyć. A przede wszystkim, żeby uświadomić sobie, że takie rzeczy dzieją się naprawdę i nie są jednostkowe. A na to pozwala właśnie film Układ Zamknięty, na uświadomienie społeczeństwu, że takie rzeczy się dzieją we współczesnym, niby praworządnym naszym państwie polskim.
Dziękuję ci pięknie za wywiad, miłego wieczoru życzę.
Dzięki.
Stop Pomówieniom, możemy śmiało powiedzieć.
Stop pomówieniom.